Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym filmie zrobimy sobie podsumowanie roku 2025, więc zapraszam do oglądania. Teraz tylko pokrótce sponsor dzisiejszego odcinka, jest nim oczywiście XTB. U maklera tego możesz założyć sobie konto inwestycyjne zero prowizji przy inwestowaniu w akcje i ETF-y do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro miesięcznie. Jest również IKE i IKZE. Ja sobie przeniosłem od innego maklera IKE, jestem bardzo zadowolony. No i tyle. No i jeśli jeszcze nie masz konta, chcesz rozpocząć inwestowanie, bo jest początek 2026 roku, no to ja Cię zapraszam do linku w moim opisie. Również z tego linku jest dostępny cały cykl szkoleń, albo możesz do mnie napisać, zapraszam na grupę, na Messengera. Też chętnie pomogę w podjęciu, czy tam nakierowaniu, jak najlepiej zrobić, żeby nie stracić swoich pieniędzy od razu. I to tyle, tak? Ostatecznie ty zawsze podejmujesz to ryzyko, więc inwestuj odpowiedzialnie. Dobra, to lećmy już z tym podsumowaniem. Oczywiście aplikacja MyFund, mam już z 10 podzakładek otworzonych, zrobiłem sobie krótki research mojego portfela i zaraz Wam poopowiadam, co tam się podziało. Zaczniemy sobie od tego, co w ogóle miałem w portfelu i z czego zrezygnowałem. Ci, co mnie oglądają, wiedzą, że w połowie roku postanowiłem wyjść ze spółek, które się kisiły, były to głównie spółki jakieś produkcyjne, o niskich obrotach. Szukałem tam swojej po prostu jakby niszy możliwości zarobku. Niestety no po półtorej roku okazało się, że no szału nie ma i trzeba zmienić tą strategię. No i co się okaże, jestem bardzo ze zmiany zadowolony, bo w pierwszym roku miałem 3% z hakiem. No bardzo słaby wynik, no ale też musimy powiedzieć, że jeszcze na takich kwotach i tak regularnie wcześniej nie inwestowałem, więc też się uczę i wy się możecie uczyć ze mną. Cieszę się, że już minęły 2 lata i dalej nagrywam. To jest w ogóle fajna kwestia. No i teraz Wam opowiem, z jakich spółek zrezygnowałem. Zrezygnowałem ze spółki Ambra i też wyszło na dobre, mimo że tu jestem na lekkim minusie. Firma produkująca, jak wiecie pewnie, że produkuje alkohole różnego rodzaju.
Natomiast no, firmy produkcyjne, tak jak już mówiłem, nie są dla mnie perspektywiczne w naszym kraju. Najlepiej je zostawić w spokoju poza pojedynczymi przykładami. Nie widzę tam dobrych perspektyw. Pracuję też w branży transportowej na co dzień i jeśli będę widział perspektywy dla produkcji, to od razu będę to widział po branżach transportowych, bo oni od razu powiedzą, że jest lepiej widać jakieś ożywienie, a jeśli w transporcie jest ożywienie, to znaczy, że produkcja też idzie do przodu. U nas niestety kraj ciągnie na usługach, typowych usługach, nie na produkcji. Tutaj produkcja jest w stagnacji już dobrych kilka lat i mało która w ogóle się rozwija, raczej więcej się zwija. Pewnie dojdziemy w pewnym momencie do dołka, no ale jeśli będę widział jakiekolwiek zmiany na lepsze, to może wrócę do jakiejś spółki produkcyjnej. Co miałem jeszcze? Kolejna spółka produkcyjna, AppliSense, też delikatnie na stracie. Arctic, tutaj 1700 zł straciłem na tej spółce, 37% straty łącznej. No i bardzo dobrze, bo potem jeszcze od tych 11-12 zł średnia cena kupna 18 zł, średnia cena sprzedaży 11,28, czyli jeszcze zaoszczędziłem ponad jakieś 3 zł na jednej akcji. Asbisu nie wyrzuciłem, natomiast robiłem na niej dużo transakcji. To jest chyba najlepsza spółka u mnie w portfelu. Zarobiłem już na niej na dzień dzisiejszy 2559 zł. Bardzo fajna spółka. Teraz czekam na jakąś korektę, żeby znowu wsiąść do pociągu. Bardzo fajnie udaje mi się sprzedawać na jakichś lokalnych szczytach, kupować na lokalnych dołkach, uśredniać sobie w dobrym momencie w dół, czy nawet w górę, no ale potem następuje na przykład wybicie tej spółki znowu do góry i tu Asbis jest u mnie chyba najlepszą spółką. Asseco SE, tu jakieś pojedyncze transakcje, byłem bardzo niezdecydowany, teraz już w tej spółce siedzę, więc mam ją w głównym portfelu. ATC Cargo. Ja tą spółkę sprzedałem, dlatego że wiedziałem, że dobry czas się dla niej skończył. I mamy średnią cenę sprzedaży 17 zł, natomiast średnia cena zakupu 15,61. Zarobiłem już na niej 900 zł, 20%. Aktualnie cena kisi się w okolicach 15 zł i nic w żadną stronę nie idzie, nie zapowiadają się tam jakieś większe wzrosty. Nie ma za bardzo z czego chyba ta spółka wzrosnąć. Nie ma jakichś informacji, listów od prezesa, że mieliby, nie wiem, otworzyć jakieś nowe biuro, zwiększyć zatrudnienie o 10-20%. Nic w tym temacie nie słyszę, a frachty stoją raczej morskie stoją w miejscu. ATM Grupa wywalona na stracie drobnej, ale półtorej roku kiszenia się spółki. No CCC mam w portfelu, na razie jestem 136 zł na minusie, ale chyba już dzisiaj wyszedłem na delikatny plus po ostatniej sesji. CFSA była dla mnie bardzo ciekawa spółka, bardzo fajny model biznesowy, no w zasadzie podobny do Kruka, tylko mała, lokalna, że tak powiem, bardziej lokalnie działają, znacznie mniejszy portfel zadłużenia, dużo mniejsze kwoty, ale w tym są pieniądze. Tylko CFSA wyleciało dlatego, że zarząd, no można to powiedzieć oficjalnie, robi legalne machloje, nie? Omawiałem też to w jednym z filmów dokładnie, jak ktoś by chciał wiedzieć, to może też do mnie napisać, odpowiem. Zrezygnowałem z Delko, chociaż widziałem, że coś tam odbiło to Delko, chyba koło 8 zł jest, ale to pod to, że wypłacają taką fajną dywidendę, ale co potem to nikt nie wie. Chyba ściągnięcie z giełdy się śmiejemy. Natomiast delikatny minus 350 zł. ELT mam dalej w portfelu, już jestem 950 zł na plusie, tam coś będzie aktualnie pewnie na minus, ale czekam na dalsze wzrosty tej spółki. Ja ją kupowałem po bardzo niskich cenach, zaczynałem od 17 zł, tylko na małym kapitale niestety. ETF miałem tylko na chwilę, chciałem sprawdzić, jak one idą z moim portfelem, ale potem z tego zrezygnowałem, z tego pomysłu. Szkoda mi było kisić tej kasy, wolałem ją puścić w obieg, żeby zarabiała. Natomiast do tych ETF-ów sobie wrócimy, przeanalizujemy sobie, bo zarobiły bardzo dobre, miały bardzo, bardzo dobry wynik w zeszłym roku. Natomiast tu trzeba też uważać na pewne pułapki. Handlowy. Jakoś nie umiem się do tych banków przekonać i zostawić ich w spokoju u mnie w portfelu. Też z niego zrezygnowałem. Zarobiłem aż całe 14 zł. Hortico wyfrunęło, ale powróciło właśnie do portfela. Na dzień dzisiejszy poszło info o podpisaniu aktu notarialnego na przejęcie właśnie kolejnego hipermarketu, znaczy hipermarketu, no takiego budowlanego marketu Mrówka, więc w drugim kwartale prawdopodobnie będą się już pojawiać pełne przychody z nabycia tego sklepu.
Dlatego właśnie wracam do tej spółki, bo tam będą prawdopodobnie wzrosty, jeśli chodzi przynajmniej o przychody. Introl, no spółka produkcyjna, jak widzicie, na minusie 400 zł. Kruk, krótkie strzały, 273 zł zarobione, prawie 10%. Chętnie bym wrócił do tej spółki, ale drogie akcje i kupywanie jednej czy dwóch akcji ja jakoś nie umiem się też przekonać. No. Ogólnie dobra spółka, ale nie wiem, jakoś na razie nie umiem do niej wrócić. Może w przyszłości się uda. No Mobruk mam w portfelu, ale i tak już coś zarobiłem na tym Mobruku. Orlen postanowiłem, że rezygnuję z wszystkich akcji spółek państwowych. Na razie się planuję tego trzymać. Zobaczymy, co przyszłość przyniesie. Gdzie jakbym trzymał, to miałbym około no 70% na dzień dzisiejszy i dywidendę dobrą w kieszeni. No Rainbow, jak wiecie, to trzymam. Sonel, kolejna spółka produkcyjna, wyfrunęła, zarobiłem aż 10 zł, też kiszenia dobrych pewnie z półtorej roku albo rok. Synektik, jak widzicie, zarobiłem na nim już 800 zł, 26%. Jest tu ilość sprzedanych akcji? Nie ma. No, zmniejszyłem pozycję, bo było prawie 20%. Obawiałem się, że spółka mi po prostu spadnie i pójdzie w dół, będzie jakieś większe odreagowanie. Natomiast no, to był kolejny mój błąd, bo dzisiaj ogłosiła spółka o tym, że tam wchodzi w kolejną współpracę na sprzedaż produktów. Teraz z głowy nie powiem, a nie chcę pomylić. I kosztuje już właśnie 300, prawie 5 zł. Tekst. Minus 921 zł. To jest spółka, na której mam chyba największy hak do tej pory, jaki miałem kiedykolwiek. Zaraz po niej jest Arctic, ale tutaj wierzę w spółkę i czekam na lepsze czasy. Ten Square Games no mam w portfelu, ale już też ładnie udało się zarobić tysiaka. Votum wyszedłem całkowicie, nie widzę tam chwilowo dobrych perspektyw oprócz dywidendy. No i XTB udało mi się posprzedawać na szczytach tam po średnia cena sprzedaży, średnia cena zakupu.
Natomiast tam był taki roller coaster, to szło do góry, spadło, znowu poszło do góry, ale dużo sprzedawałem po 9 dych, więc tutaj ta średnia pozwoliła, żeby te 10% zgarnąć na tej spółce. To tyle, jeśli chodzi o spółki, które posiadam i posiadałem, które w zasadzie głównie sprzedałem, pozbyłem się, ale też co sprzedałem częściowo, a w których spółkach jeszcze z tej listy jestem. Dobra, wejdźmy sobie na te ETF-y. Tu mamy wykres ceny ETF-a w 2025 i to jest ETF na mWIG 40. Jak zobaczycie, sporo ponad 35 po 96 zł i do 130 w zasadzie doszedł. No to macie ponad 30, jakieś 36, 7, 8% zarobił. Podobnie się ma SWIG, ten zarobił 29%. No i teraz można by powiedzieć, jak za chwilę zobaczycie moją stopę zwrotu, że no bez sensu, tyle roboty, tyle analizowania, kombinowania, kupowania, sprzedawania, a tu prosty ETF robi taki hajs i wystarczyłoby kupić w 1 stycznia, co dużo osób robi, i po prostu czekać cały rok i cashować się, czy tam zarabiać bardzo dużo. Jeśli chodzi o SWIG i MWIG, to one sobie radzą w ostatnich latach bardzo dobrze. Natomiast to jest wycinek tylko jednego roku i tak faktycznie w tym roku przegrałem i to mocno przegrałem. Natomiast ja się też po pierwsze uczę, zdobywam doświadczenie i próbuję wyciągać te najlepsze spółki ogólnie z całego GPW, a nie tylko z mWIG-u, SWIG-u. I mocniejsze porównania będziemy sobie mogli robić na zestawieniach kilku lat. Po drugie, teoretycznie można by wykorzystać cały limit IKE, kupić tego ETF-a jednego lub drugiego lub podzielić je na pół i zostawić sobie w spokoju. No w teorii powinno wyjść długoterminowo dobrze. Natomiast moment wejścia też może być różny. Może się okazać pewnego roku, że kupisz 1 stycznia, mój drogi panie, a 15 stycznia będziesz 30% w plecy, nie? Więc to też tak nie jest, że po prostu kupujemy sobie i rachu ciachu i na pewno zarobimy. Po prostu tak tu wyszło, tak się udało w tym roku i jest spoko. Natomiast ogólnie no, te ETF-y sobie radzą bardzo dobrze w ostatnich latach. No, cały WIG rośnie, ogólnie już któryś rok z rzędu, więc jak najbardziej jest to rozwiązanie pośrednie. Natomiast tak jak mówię, ja się uczę, poznaję giełdę, uczę się trochę analizy technicznej, uczę się analizy fundamentalnej, Trzeba też czuć nastroje na giełdzie, tak? Co się może za chwilę wydarzyć, trzeba też pilnować trochę geopolityki. Mógłbym co prawda kupić, zamknąć i pewnie byłbym do przodu póki co, no ale ja to traktuję, tak jak mówię, jako lekcję moje inwestowanie. Jak już będę wiedział, co się z czym je i jak na tym zarobić, to jak najbardziej. Natomiast jest wiele ETF-ów, które nie mają takich dobrych wyników i kupienie sobie ETF-u na S&P 500 pewnie nie ma już takiej stopy zwrotu, jest znacznie niższa, tak? Więc tu trzeba uważać, jesteśmy teraz w mocnej hossie, więc trzeba uważać na takie pułapki myśleniowe. Dobra, co ja tu mam jeszcze? Tu mam analizę fundamentalną spółek z mojego portfela. MyFund ma też taką opcję, jest kapitalizacja, cena do zysku, cena kapitał, to nawet EPS, nie wiem do końca co jest, stopa dywidendy, no to byśmy mogli jeszcze też uwzględnić, dynamika przychodów, zysk na akcję, zastosuj, zobaczymy co mi wyjdzie. Coś się sypło. To zastosuj go jeszcze raz, może za dużo rzeczy mam wybranych teraz. No coś się wysypało. Okej, dobra. Dobra, zostawmy to jak to jest. Tu można sobie ustawić, co tam chcemy wziąć pod uwagę. A spróbujmy jeszcze raz. 0. No i widać, która spółka ma ranking. Widać, że najgorzej sobie radzi Mobruk. Tu tylko taką zajawkę dla zainteresowanych, że MyFund też ma taką możliwość. Jak ktoś jeszcze nie posiada, to zapraszam. W linku znajdziecie, w opisie do filmu znajdziecie link, <laughs> gdzie dostaniecie miesiąc MyFunda za darmo i można sobie wgrać całą historię swoich transakcji, takie rzeczy właśnie przeanalizować. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o taką podstawową, bardzo podstawową analizę fundamentalną z mojego portfela. Dobra, idźmy dalej. Dywidendy, dywidendy, dywidendy. 2,24 było 2000 zł dywidend, a zysku wyszło tam chyba z 1000 coś. Natomiast tu już mamy w tym roku 3987 zł. I uwaga, uwaga, przestałem się na nich skupiać. W zasadzie dochodzę do wniosku, który już słyszałem parę razy, że dywidendy w zasadzie nie mają większego znaczenia, bo i tak są odcinane od kursu. No i niestety trochę to tak jest. Fajnie, że one wpadają i można je reinwestować regularnie, tylko żeby to miało sens, to spółka musi cały czas rosnąć, moi drodzy. I zazwyczaj to, co wypłaci, to po prostu cena akcji nie urośnie bardzo często. Na szczęście na spółkach dywidendowych, na przykład WIG dywidendy radził sobie najlepiej, przebił nawet zwykły WIG. Więc dalej siedzę w spółkach dywidendowych. Uważam to za dobry za bardzo dobrą rzecz. Tylko że muszą to być spółki faktycznie takie pro-wzrostowe, tak, które mają potencjał. Sama dywidenda nic nam nie daje, jeśli spółka stoi w miejscu, więc tu musimy uważać na to. Zobaczymy, czy uda mi się ten 2,25 pobić. Myślę, że tak, bo przy tej wartości portfela to powinienem to przebić, tym bardziej, że będą jeszcze dopłaty pewnie jakieś przed dywidendami i chyba że będę manipulował mocno akcjami, co też może się wydarzyć, tak, bo jeśli będę widział jakieś dobre okazje, to nie mam problemu, żeby z jakiejś spółki wyjść. Dobra, co mamy dalej? Stopę zwrotu pewnie chcecie poznać. No to w 2,25 miałem 18% i 65 setnych, 18,65 w porównaniu do SWIG-u, MWIG-u, WIG-u 20, WIG-u i WIG-u DIV to jestem daleko, daleko w plecy. Natomiast tak jak mówiłem, w połowie roku podjąłem pewne decyzje. One przynoszą bardzo duże korzyści. Odbyło się to mniej więcej gdzieś tu w tym okresie, gdzieś tutaj. I pozwoliło to, jak widzicie, dobrze wyjść, przynajmniej trzymać się tempa wzrostu szerokiego rynku. Czyli on mi nie uciekał, tak jak na przykład tutaj. Jak widzicie, tu były wzrosty, a mi spółki spadały. I coraz ta przepaść była coraz większa, coraz większa, coraz większa i tutaj się zatrzymała i początek stycznia na razie jest dla mnie bardzo, bardzo optymistyczny. Mam nadzieję, że się tak utrzyma, ale to będzie w porównanie pewnie dokładne w weekend, co tam się ostatnio działo, co kupiłem, co sprzedałem, a kupuję i sprzedaję dość dużo spółek, dość duży obrót tam mam, więc jeśli ktoś chce wiedzieć na bieżąco, to musi sobie po prostu polubić mój portfel na MyFund i będzie miał na bieżąco informacje. Link do mojego portfela w MyFund znajdziesz w opisie do filmu. Także tyle zarobiłem. Co mamy jeszcze? Zysku w 2025 roku jest 7361 zł. Moi drodzy Państwo, jestem z tego bardzo zadowolony. Zważywszy na to, że jak sobie podskoczymy tutaj, no to ja miałem wkładu, mój portfel miał tylko 33 tysiące na początku roku. Więc bardzo fajnie to wyszło. Bo jakbyśmy wzięli, wiadomo, to wpłaty są jakby regularne i tu cały czas rosło, ale wiecie, jakby mi ktoś powiedział, że zrobię, mając 33 tysiące na koniec roku, zrobię z tego 7 tysięcy ponad zysku, no to to jest mega dobry wynik, nie? To wiecie, to wiadomo, wpłaty były i dlatego ta stopa zwrotu jest mniejsza i nie można tego tak liczyć, no ale jakby tak nie pamiętałem, że miałem taką wartość portfela skromną, 33 tysiące, a na dzień dzisiejszy już dobijam przebiłem już 60 tysięcy całym portfelem, więc w ciągu roku zrobiłem 100% tak de facto wartości portfela. Wiadomo, poprzez wpłaty, poprzez zysk, poprzez PPK, co sobie zobaczycie na końcu, ale no to jest bardzo dobry wynik, bo dopiero pierwsza wpłata chyba była w grudniu albo w listopadzie 2024, więc tam na IKE było dosłownie kilkaset złotych, nic szalonego, więc załóżmy, że miałem około 34 tysięcy, a na dzień dzisiejszy mam jakieś 60 chyba 2. Jeszcze to zaraz sprawdzę, wam powiem dokładnie, bo sprawdzałem też na XTB, ile mam w gotówce jeszcze. Dużo tu sprzedałem, ale już w styczniu znowu zacząłem odkupywać. Zrobiłem pewne ruchy, zostało mi w gotówce półtorej klocka. No, widziałem, że były bardzo fajne wzrosty, więc wiedziałem, że to może lada moment spadać. Wiadomo, jeszcze tam przez 2-3 sesje nie spadało, natomiast już dzisiaj było widać 8 stycznia pierwszą korektę, gdzie mój portfel zrobił plus 1, a na przykład WIG i WIG20 chyba ponad 2% spadły. Ale jest spoko. Mogłem, gdybym na siłę zostawił, no to skończyłbym z trochę lepszym wynikiem docelowo, ale to nie miało znaczenia, w sensie z większą wartością portfela na zamknięcie. Tutaj byłoby jakieś 50, tu jest ile? 50, czy ja tu mogę to zobaczyć? Tak, 53,5 tysiąca, tak? Tu miałem, więc skończyłem z wartością 51 500, ale to jest kosmetyczna rzecz. Jestem mega zadowolony i oby tak dalej to szło cały czas. Dobra, co ja mam jeszcze? No mam jeszcze kokpit główny, w którym możecie zobaczyć, że 92% to jest GPW IKE i patrzcie, jak ładnie PPK rośnie, już prawie 5 klocków. Teraz miałem 3 miesiące przerwy z wpłatami w PPK. Pierwsza zostanie pobrana teraz chyba z wynagrodzenia, bo musiałem umowę zmienić i I pierwsza będzie dopiero pewnie gdzieś tam za 2 miesiące, tak? Bo jak nie w tym, to dopiero, no to następna dopiero przyjdzie w lutym, tak de facto, tak? I ominie mnie też dopłata przez państwo, więc szkoda, no ale nic nie zrobię, czasami tak bywa. Natomiast od razu pojechałem na PPK na 4% bez żadnego zastanawiania się, niech sobie to tam leży i rośnie. Jestem mega zadowolony też z wyniku tego funduszu, jeszcze sobie może tam wejdziemy. Tak, i to jest portfel na dzień dzisiejszy, czyli 8 stycznia. Mam 60 744 zł i 1,5 tysiąca w gotówce, która tu nie jest uwzględniona, więc mam dokładnie 62 250, tak? 62 200 wartość moich aktywów, więc jestem mega zadowolony. Średnioroczna stopa zwrotu jest 11,61. Żadne obligacje praktycznie, no nie ma szans, żeby jakieś obligacje, lokaty wam dały taką stopę zwrotu w skali, i to jest w skali 2 lat inwestowania, więc to, co straciłem pierwszego roku, dużo podniosłem teraz, natomiast myślę, że te stopy będą coraz lepsze. Na razie się zapowiada dalszy ciąg hossy na naszej GPW, no ale jak to będzie, to nigdy nie wiemy. Dobra, i jeszcze wejdźmy sobie na przykład na to PPK, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Skład i struktura. No i teraz tak. Stopa zwrotu procentowo 15,35, więc widzicie niewiele gorzej od mojego portfela. I tu nic nie robiłem, tylko pieniądze się same wpłacały, więc też jest świetna opcja. I co jeszcze? Wartość pracodawca wpłacił mi 1230, ja od tego musiałem zapłacić podatek. Tam kilka procent chyba jest, nie pamiętam już teraz nawet z głowy, musiałem sobie przypomnieć. Więc moje wpłaty to jest 3000. Państwo mi wpłaciło 292,20. A, bo to jest wartość, dobra. Jest tu kwota wpłacona, bo to jest wartość waloru, czyli już z wliczonymi wzrostami, a nie widzę tu informacji, ile było wpłacone fizycznie, tak? No ale to co ja wpłaciłem, no to jest jakieś 2,5 tysiąca plus minus, tak? Z tej kwoty ja wpłaciłem fizycznie 2,5 tysiąca i trochę podatku odprowadziłem od tego, nie? No to może z jakieś 2800, a mam już 4686. No to naprawdę jest fajny wynik, czyli jak odliczymy od tego, no to prawie 1800 zł wyszedłem na plus, tak? Czyli oprócz tego, że 600 zł zarobił mi fundusz, no to jeszcze jakiegoś tysiaka zarobiłem za samo posiadanie PPK, tak? Pytanie, czy ja go będę utrzymywał do tego 60 któregoś tam roku życia, chyba 7. Jest to na ten moment dla mnie mało ważne, nie? Ale rośnie to sobie bardzo fajnie, więc jak ktoś nie ma PPK, a ma możliwość założyć, to nie kombinuj, tylko zakładaj. Niech się tam pieniądze przelewają i jest świetna sprawa i nie ma się czym przejmować, będzie rosło spokojnie, powolutku. A zawsze też to można wypłacić. Dobra. To chyba tyle, nie? Jak macie jakieś pytania, no to zapraszam, czy to na grupę, czy to na Messengera. Masz jakieś pytania, coś cię jeszcze ciekawi, czegoś może jeszcze nie podałem, coś mi uciekło, no to pisz w komentarzu, na pewno odpowiem. Raczej odpowiadam na wszystkie komentarze, więc chyba tyle z mojej strony. Nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku, żeby się niosło. No i chyba tyle z mojej strony na dzisiaj. Dzięki piękne za wysłuchanie. Do usłyszenia. Trzymaj się. Hej.